Staniesz teraz, to cię ciężko znokautujesz. Słowo honoru.
Koro, wstawaj, nie poddawaj się, nie daj się w ten sposób, nie daj się w ten sposób.
Jo, słuchajcie, no co, zaczynamy Fight Week. Jest już apogeum chaosu i <laughs> chyba o to chodzi. Władca piekieł, władca niebios, robimy to starcie. Dobra, słuchajcie, no jakby wiadomo, konfa konfą, dymy dymami, ale są święta, kurwa, show, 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 ale ho, ho, ho. Także zaczynamy zabawę. Zaraz będzie wstawka, co tu było w prezentach, tylko to popakujemy, także chwilowy break i widzimy się za chwilkę.
Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Time for parties and celebrations. People dancing all night long. Time for presents and exchanging kisses. Time for singing Christmas songs.
No jest straszny Saigon, więc na razie intro naprawdę super perfekcyjne ograliśmy. W każdym razie content jest tak jak już pewnie widzieliście, bo to wleciało po gali. Content jest mocno świąteczny. Dopinamy wszystkie prezenty dla grzecznych osób, ponieważ Natan był niegrzeczny w chuj i chuja dostanie. No i co? I trzeba zajebać dziki, bo oczywiście swoich nie mamy.
Koro, ile i czemu tak dużo?
Bo za darmo. <laughs> A czemu tak mało? Bo więcej nie uniosłem.
A few moments later.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Corner, Koro, Reggae!
Ej, i wbijam sobie teraz na traku. Co, wstyd ci znowu przegrać przy Polaku? Mordo! Ej, otwierasz barbera zajebiście. Adrian Cios będzie miał gdzie ogolić pizdę. Yo! Mordo! Ej, jadę w słowa. No może wyjść, to Sentino nic nie przygotował? Yo! Wbijam sobie teraz siłowo. O, dzień dobry, witam, witam ponownie. Jesteśmy po drugim panelu, czyli panelu, na którym ja byłem oraz mój przeciwnik Amadeusz Grinch, który chciał zepsuć święta, zabierając mi czapkę. No słuchajcie, no co, no prezenty fajnie się sprawdziły. Szkoda tego freestylu, bo myślałem, że będą jakieś wymianki, a były tylko bez bitu i bez rymu ze strony Amadeusza. Pomocnik Świętego Mikołaja, tutaj proszę łapki w górę pod filmem dla niej. O kurczę, zostawiłem dzwoneczek, także subskrybujcie i kliknijcie w dzwoneczek, bo innego nie mam. No mordeczki, co, idziemy na wywiady i się zawijamy w sumie na Rzeszów. Chaotyczny dzień, to było wszystko oczywiście na ostatnią chwilę dogrywane. Ferrari rzucił jeden wers, że jaja ma w twoim gardle. Fajne, fajne, tylko że Filipek to rzucał babce w 2014. No wtedy to siadło, no.
Nie mam jaj, Filip napierdala kurwa nagle. Ja tu nie mam jaj, no bo zostawiłem w twoim gardle.
Nie wiedziałem, że ci będę grzebać w worku publicznie, znaczy prywatnie też. Kubek, no jakby jest tu.
Ale najważniejsze jest w środku.
Ale najważniejsze, wiadomo, trzeba się naładować i chodzić z batonem, bo w tej branży nigdy nie wiadomo, kiedy się spotka Natana, więc schodzę na psy, ale no dobra. Kurwa, bez sosu takie o. Bez sosu takie o.
Całkiem, nie? Wołowinka.
No, spoko, no.
Ale jakby się wymazało.
Wiesz co, daj no.
A ty patriotik?
Natomiast...
Tak. Czy po prostu tak z przypadku?
Tak, ja w walce Polak versus Natan jestem za Polakiem, także wiesz, Team Patriotic. Dobra, co, mordki, widzimy się w kolejnych etapach Fight Weekowych. Siemaneczko.
Pomachaj ładnie. Też.
Cześć. Siemaneczko, słuchajcie, jest piątek, dzień przed galą. Za w sumie 6 minut mamy... <clears throat> Za 8 minut mamy oficjalne ważenie, także mam nadzieję, że nikt swojemu tego nie ogląda, bo już powinienem tam być. Waga jest, bo jak wiecie, bijemy się w wyższej wadze, a mianowicie 80 kg catchweighcie, ponieważ Amadeusz powiedział, że nie dał rady, by zrobić 7,7, więc jeśli mamy walczyć, no to w takiej wadze. Także kolejne warunki zostały postawione, jak przystało na wielkiego międzyplanetarnego wojownika z Fame MMA. I co? Widzimy się zaraz na dole, ja sobie już robię szejka na poważeniu. Wagę mamy, tylko tam nie można zjadać, bo ostatnim razem się mało nie pożygałem, jak zjadłem 17 naleśników. I tym pozytywnym akcentem widzimy się na dole. Elo. Na razie brakuje naszego rywala i usłyszałem Uchem moim okaloferowanym, że Amadeusz potrzebuje gorącej sauny, a to takiej nie ma. Także no, zimny prysznic zaraz będzie w moim układzie.
Chłopca olejnika.
Bardziej, żebyś widział moją wagę.
80, nie ruszaj.
3, chodź wagę zobaczyć.
79 600.
Cześć.
Waga się zgadza?
Waga się zgadza. Nie no to, no tak jak mówiłem, no mamy tę wyższą, także git, nie? Znaczy nie git ogólnie, ale git pod kątem zrobienia wagi. No też w ogóle z innym mentalem i świadomością się wchodzi w ten fight week, jak nie ma wagi do robienia, bo ostatnio to był dramat. No.
Uśmiechnij się.
Jo, Amadi miał wagę 79 600 ważył, także pod tym kątem myślę sprawę mamy zamkniętą. Jeszcze jutro będzie wiadomo, miał tę wagę robioną, ale no wstępnie tak to wygląda.
Powoli, kurwa, z tymi waflami.
Dawaj na raz.
To jest taki burger.
Fit Vege Burger. Nie zapycha, nie zamula.
Tak.
Bez glutenu, bez mięsa.
Bez smaku i bez niczego.
Bez sensu. Co, słuchajcie, no jesteśmy już po ważeniu, tak jak mogliście przed chwilą zauważyć. Dwa posiłki wleciały, chwilka odsapnięcia, idziemy zrobić rozruch, także zaraz zobaczycie szczegóły rozruchu. Co, jakby mi ktoś powiedział 2 tygodnie temu, żebym buty do boksu kupił, to powiedziałbym, że spoko, ale po walce, bo teraz się skupiam na MMA, bo mam walkę w MMA. Ale jednak bym podziękował dzisiaj mu za ten pomysł. No i zobaczymy, mam nadzieję, że wytrzymają, nie? To wiesz, pierwsze lepsze wziąłem z Decathlonu <laughs> i tyle. Co ciekawe, dwóch ziomków w ogóle z pracowników z Decathlonu tak się patrzy na mnie. Ej, on walczy z Ferrarim. A ja tak stoję i wybieram buty do boksu.
Jeszcze raz, poczekaj. Czuć, jeszcze raz.
Co, my już po lekkim rozruchu. Wszystko dobrze, czuję się zajebiście, jak porównam do Fight Weeku z zeszłej walki, to czuję się super. Wiadomo, wszystko zależy też od tego, jakie warunki przeciwnik postawi, no bo na Edzia się szykowaliśmy jak... Sorry, ale beka w chuj z tego zestawienia ogólnie. No, szykowaliśmy się na Edzia bardzo mocno, bo były plotki i to realne, czyli już nie plotki, że on po 3 razy dziennie tyra. Nie wiadomo, czego się było spodziewać, jest to silny chłop.
A dał dupy, no tak w skrócie, natomiast no tu Amadi niby ćwiczy, niby nie ćwiczy, formuła inna, waga inna, więc zobaczymy, jakie warunki postawi, ale jest to do zrobienia. Także jeśli nie oglądaliście gali, to zaraz się dowiecie za jakieś 5 minut, co z walką. A no co, mocne zestawienie było, ja się dowiedziałem, to mi szczena opadła, natomiast Nylu Dent, którego polecam serdecznie, jeżeli chcecie mieć spersonalizowaną i dopasowaną szczenę, zrobił mi ochraniacz na <clears throat> tę walkę. Koro 2.0, czy to jest mój bilans aktualny, czy to jest wersja 2.0?
Czemu Koro 2.0, a nie 9.7?
To się... No nie, no 2.0 miało być, że wiesz, wersja ulepszona. Tak jest, no. Także testowaliśmy na wczorajszym i dzisiejszym treningu tę szczenę, fajnie siedzi. No i co, można robić robotę, no. Jest wersja demon, będzie władca piekieł i robimy waleczkę. No my już po wizycie u Fizjo na Maxa, którego serdecznie polecam, możecie go znaleźć tutaj. Co, nastawił mnie na walkę odpowiednio fizycznie. Teraz idziemy na odprawę, dowiedzieć się wszystkiego, w razie czego. Jest chyba odprawa z sędzią, odprawa z federacją i widzimy się w pokoju. Wasze zdrówko. Słuchajcie, no ja już jestem podłączony, ale lepiej dzisiaj niż jutro na walce. W moich żyłach aktualnie płynie... Długo by wymieniać, ale kurde, mam wątpliwości, bo nie wiem, czy tu wczoraj nie lałem, bo mieliśmy podobne worki. No co, no, wszystko jest ok, fizjo był, rozruch był, już jesteśmy po odprawie. Że tak powiem, doceniła federacja moją aktywność na konferencji, także mam nadzieję, widziałem też z waszej strony feedback, że fajnie było, także cieszę się, że mój content wam siada i będziemy go modernizować, będziemy go ciągle rozszerzać. Na media trening też mamy lekką szpileczkę. A w sumie jeszcze powiem jedną rzecz co do konferencji w ogóle, bo tam poza jakby opiniami samymi o tym, czy dobre były wersy, czy złe, czy w ogóle samego freestylowania, no to był też motyw, że ja wymagam od Amadiego, żeby on wychodził na freestylu do mnie, gdzie ja jestem mistrzem Polski, tam wielokrotnym na jakichś bitwach, a on w ogóle nigdy nie freestylował i tak dalej. Okej, to się zgadza, tylko weźcie pod uwagę to, że jakby Amadi sam się zgodził na to, żeby podjąć taką walkę. Ja sam bym nie wychodził z taką inicjatywą, myślę, nie? Ale jak już była taka motka, że on ma walczyć, że on powie, że dobra, robimy taki pojedynek freestyle'owy, siemanko, to po prostu, no, Taki był plan, nie?
Zagoni w jedną, zamknie cię w drugą i zrobi tylko pół kroku do przodu i wtedy możecie złapać, a każdy cios to będzie, że tak powiem, odbicie się od tej siatki i on może wlecieć wtedy z szarżą. Dlatego ty jak masz tą metr siatkę, jutro to sobie zwizualizujemy.
No i będzie to męczące ogólnie, żeby spierdalać za każdym razem.
Wejdziemy. Jak się potniesz powiedzmy o swoje nogi albo przeskoczysz i powiedzmy ci noga gdzieś ucieknie, to od razu wstawaj i że jesteś gotów.
No w skrócie Łukasz opowiadał, jak wygrać. Jest to dobry sposób. Tym bardziej jak ten palec w oko w pierwszej sekundzie zajebiemy, to myślę, że już wiesz.
Jest okej, no. Jest dzisiaj już myślę, że
Też nie ma jakichś, wiesz, skrajnych akcji, tak jak ostatnio było, że coś jest, tu się źle czuję, tu zapchany się czuję i tak dalej. Tylko jest git też, wiesz, więc mnie też nawet nie ciągnie, żeby się obżerać i się nagrodzić, także jest luz, no.
no, normalna noc przespana, ile możesz, to wyciskasz 8, 10, 9 godzin, żebyś przespał i to mamy.
Tak dalej. Tak. Minimum, no. Może nawet melatoninkę sobie jakoś dołożę.
No spoko, spoko.
Dobra, dziękuję ci.
Do zdjęcia, jak to Aleksander Kwaśniewski zawsze tak robił, nie?
Amadi jest do zdjęcia jutro.
Do zdjęcia.
Polecam tego pana. Rośnijcie w siłę razem z nim.
Dziękuję uprzejmie.
Au!
Pozdrawiam.
Yo, yo, witam na kolejnym przystanku Fight Weekowym. Media Day, czyli dzień przed galą. Lecimy teraz na media trening, ceremonię ważenia i chyba na face to face już nie ma co zostawać. Są szoterzy, zobaczymy, co by tam było, trzeba się regenerować. Także widzimy się zaraz na miejscu. Siema, słuchajcie, my już jesteśmy na Atlas Arenie, no jest powoli, jak widzicie, mi włosy stają dęba, ale nie bez powodu. Ponieważ moja szatnia prezentuje się następująco. Myślę, że kurde, najlepiej by było, jakby Natan mnie potarczował. Ale to chyba nie uda się, ale to było epickie.
Ale nie, on nie pozwolał w sensie jakby ze względu na to, że wiesz.
Ale to by było pojebane, to by było pojebany błąd w symulacji, jakby Natan mnie potarczował.
Corner! Koro Regel do tej pory bezbłędny, jeśli chodzi o swoje występy. Dwie wygrane na pełnym dystansie. Idzie po hat-trick. Jest przekonany, że ten występ może go wyrzucić na kolejny level, jeśli chodzi o walki freak fightowe. Nie mógł zapomnieć o tym wiatraczku, który już widzieliśmy. Trzeba uważać tylko na okablowanie. Oczywiście wszyscy mogą się domyślać, do czego nawiązuje Koro.
Słuchajcie, już jesteśmy po media treningu, po ważeniu. Wyszło spoko, content jakiś był zagrany. Na ważenie też się coś udało jeszcze na szybko wykminić. Tutaj mój kolega Radar, oczywiście specjalista od contentu, pomyślał o pewnej kwestii i dopracowaliśmy świetny content. I co, teraz szybkie wywiady i zwijamy się na hotel, regenerujemy się i czas na fight day.
Bla, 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 tak mówisz? Oktagon zweryfikuje. Zdążyłem sobie przymierzyć spodenki bokserskie, fajna sprawa, fajna przygoda. Uważasz, że ja jestem tym dobrym Samarytaninem, bo powiedziałeś, a nie robimy 7-7, bo nie oddam ci 30%, bo mi się nie kalkuluje walka. Dogadujemy się, ja ci idę na rękę i ty mi dajesz zarzut.
Ale bo walka dla mnie z tobą jest tylko dla mnie biznesem.
Yo, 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 słuchajcie, mamy ciekawe update'y. Amadeusz wyzwał mnie na pojedynek freestyle'owy na bitwie o południe. I co? I za tydzień, znaczy od teraz za tydzień, bo mamy piątek, nie? Najprawdopodobniej dojdzie do walki freestyle'owej na bitwie o południe z Amadeuszem Ferrarim Roślikiem. A teraz się żegnamy z wami, ja lecę na hotel, Raczyn leci na hotel i czas na regenerację, bo jutro dzień walki i tam trzeba dać ogień. Ja już wyzdrowiałem w miarę z tego kichania.
Boks, limit umowny do 80 kg, natomiast ten limit był zmieniany na ostatniej prostej, podniesiony limit wagowy do 80 kg. Panowie, to jeszcze słówko. Czego możemy spodziewać się jutro w klatce? Jaki macie message, jakie przesłanie do kibiców?
Masz przekichane, smarkaczu.
Mocno.
Także dobrej nocki, mordki i do jutra. Elo.
No bo dzwoni Dawid do Masala i mówi: kup mi wodę. I Masal źle zrozumiał, kupił pół litra i przyniósł pół litra do auta.
Patrzcie, jestem Klaudia Rybaczewska i zamiast regel to szatnia mam.
Słuchajcie, sprawa jest poważna, wy nie wiecie wszystkiego. Podchodzi do mnie Menago Amadiego po śniadaniu. Bo Amadi ma mieć 8,4 o 16. I mówią, że albo teraz ma mieć tyle, że on się teraz zważyć i iść na śniadanie, a jak nie, to cofają walkę. Więc jeżeli tej walki nie było, to pewnie tu się kończy vlog. Pał! No idziemy robić swoje. A teraz jeszcze do fizjo. Nie było za dużo fizjo do robienia. Ogólnie Ogółem wczoraj co, waga pod koniec była dnia <clears throat> tak 80 z hakiem, dzisiaj też jest 80 z hakiem, nie czuję się jakiś ociężały.
Ogółem.
I tyle.
Jakiegoś nudesa kręcimy, czy?
Można.
Dzień dobry.
Koro, weź coś nawiń.
Amadi, Amadi. Nie ma wagi, nie ma wagi. Przykładam się do tej walki. Jo, my już jesteśmy na hali. Co, zaraz mamy jakieś próby, także rozkładamy się i do zobaczenia za chwilę.
Test butów, bo w sumie w butach nigdy nie byłem w oktagonie. Mam nadzieję, że już nawet nie będę, bo w sumie to nie moja formuła ani zajawa.
Kornel, jak wrażenia?
Dobrze, dobrze, mega przyczepność jest w tych butach, nie sądziłem, że aż tak, więc to jest jeszcze jedna rzecz, którą Amadi na plus ma, że ma te buty. Ale ja też mogę to wykorzystać. No co, no już...
A ty nie masz butów?
Co?
Ty nie masz butów?
Nie no, ja też mogę to wykorzystać, że ja też mam wtedy te buty, to ja też mam lepszą przyczepność. No fajnie, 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 no czuję to, chcę to, więc git, będzie dobrze. Patryk mówi, że będzie zajebiście.
Patryk mówi, że co?
No to kurde, czy ja muszę coś więcej mówić? Oglądajcie. Ogólnie może być lipa z walką, Amadi co prawda ma wagę, ale miałem badania i mówili, że ujemne IQ wyszło i że mnie nie wpuszczą do klatki, więc jeszcze negocjujemy. Tam jakiś test z matmy mieć i jak będzie dobrze, to będziemy walczyć, no. A jak nie, no to liczcie na kogoś innego. Tak? Aha, że o tak też, no.
Będziemy teraz zaczynać kleić kora pod względem tatuaży metodą usta-usta.
Trochę może się zrobić na kark. Próby błędów. A weźcie sobie tylko przymierzcie, czy to się zmieści.
Próby błędów.
Jazda, Koro, jazda! Jazda, Koro, jazda!
I prawy, prawy, przejdź, przejdź.
Tak, dostał, do przodu! Jazda, Koro, jazda!
Długi lewy z zejściem. Chodź, zejdź. Koro, długi lewy z zejściem, dobra, jak coś.
Spokojnie, spokojnie.
Nie, nie o to chodzi, nie o zejście w prawo, daj rękę. Nie chodzi o zejście w prawo, tylko chodzi...
Korner, Koro, Regel!
Koro, teraz ty idziesz do przodu, dawaj.
Tak jest, Koro, bardzo ładnie!
Prawym.
Do przodu, Kornel! Długi lewy!
Koro, wstawaj, nie poddawaj się, nie daj się w ten sposób, nie daj się w ten sposób, walczysz do końca.
Walcz do końca, Koro!
Koro, 10 sekund.
Walcz, walcz teraz już!
Ostatnia akcja. Ostatnia akcja.
Panie i panowie, szanowni państwo, po trzech pełnych rundach sędziowie punktowali jednomyślnie dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Amadeusz!
Znowu w życiu mi nie wyszło. Uciec pragnę w wielki sen.
Miałem taką zamotkę z 2-3 razy, że już go chciałem kopnąć, ale nie tak kurde, żeby sfaulować, tylko już odruchowo tak wiesz, że nie mogę nic zrobić, to zrobię to, co mam wypracowane. Tym werdyktem, nie wiem czy kurwa to było według mnie. Pierwszy fajny wszedł, tak czysto, nie wiem czy ty to ze swojej perspektywy.
To był podbródek.
Tak, no, ale tak żeby mnie zamroczyło, czy szumiało, to nic, bo...
Wiesz co, ja tak miałem i nie chciałem pójść pełną parą. W pierwszej rundzie nie chciałem, bo inaczej, wiesz, kurwa, jeszcze, a nie daj Bóg, ty byś za każdym razem wstał, a ja gdzieś tam bym zaczął mieć.
Że w pierwszej rundzie? Graty dla niego, nie chuj, że taka formuła i tak dalej, ja się na to zgodziłem, to na takich warunkach wyszliśmy i tyle. Widzimy się za 6 dni, dzięki.
Dobra, za tydzień, w piątek to jest?
W piątek.
W Polsce, nie na Bahamach ani nigdzie. Teraz jest misja, chcemy się przedostać do ekipy. Powodzenia.
W końcu nadszedł czas, w którym przekonam się sam, ile warty był upór i nieustępliwość dzień w dzień. Już czułem stek kłamstw, choć to dopiero przedsmak. Wszędzie kołszą, posiłkując się tym samym. Niezmiennie. Ślad po tych, co tylko sieją wokół ferment. Tych, co by ukuć, znajdą igłę w stogu siana. Teraz zanik już kompletnie, więc biorę plony gdzie zechcę. Odkąd sezam się otworzył, jak makiem zasiał. Nara, nie będę bezczynnie stać i gadać. Siadam, dopiero gdy skończę, co mam w planach. Piona, jak po części.
No to słuchajcie, walka się nie udała, dałem z siebie tyle, co mogłem, widocznie mało mogłem w tej płaszczyźnie. Za parę dni widzimy się na Bopie, tak jak już mówiłem. Na tym kończymy tego vloga. Dziękuję wam, że obejrzeliście go do końca. Dziękuję wam w ogóle za całe wsparcie i jakby docenianie tego kontentu, który dzisiaj w walce ja nie dowiozłem, ale Amadi chociaż dał tyle od siebie, że dał tego, czego naprawdę od niego oczekiwali, czyli że on umie tylko te cepy. No i jebał te cepy, siadały te cepy, więc zrobił swoje, ja trochę pokontenciłem i co? I mamy zamknięty rozdział, lecimy dalej, są perspektywy na kolejne pojedynki, są różne możliwości, także mam nadzieję, że do następnego. To był Raczyn, to był Koro, a to było Fame Reborn.
Nie było widać, że się potknęłam, no jak wychodziłam.
Jak było, to kozak.
Co robisz?
Gardę robię. Dobra, nie?
Czemu gardę?
Gardę robię w garderobie.
Aha, no, okej.